Dzień dobry z samego rana. Wczorajsza zagadka była dramatycznie prosta. Oczywiście dotarliśmy do Kucharzowic. Ale cieszy nas, że po dniu posłuchy dostaliśmy tyle poprawnych odpowiedzi. Brawo! Teraz pierwsza z dwóch dzisiejszych zagadek. Następnej spodziewajcie się wieczorem. Zatem start. Start. Wracamy do okolic, w których już byliśmy podczas tego konkursu. Ale start mamy zaplanowany w miejscowości, w której zmarł jeden z czołowych polskich zapaśników, trzykrotny mistrz świata i pięciokrotny mistrz Europy w tej dyscyplinie. Kiedy byliśmy taką potęgą? W latach dwudziestych i trzydziestych. Dla utrudnienia, miasto, o które pytamy, leżało w tym czasie przy ówczesnej granicy polsko-niemieckiej, ale nie po polskiej stronie. Z tejże miejscowości startujemy z, ze skrzyżowania ulic imienia twórcy trenów oraz polskiego pianisty, kompozytora i polityka. Ruszamy. Pierwszy etap to odcinek o długości czterech kilometrów i siedmiuset metrów. Dojeżdżamy do wioski, gdzie co prawda jest kolejka, ale szyny nie są dłuższe niż gdziekolwiek indziej. Tu mamy piękne skrzyżowanie, które może poprowadzić nas w różne kierunki, ale my pojedziemy w taki sposób, by po prawie osiemnastu kilometrach dojechać do następnego punktu trasy. Gdybyśmy jechali jutro, moglibyśmy obejrzeć siedemnastą Międzynarodową Wystawę Rolniczą i posłuchać zespołu, którego nazwa wiąże się z zawirowaniami meteorologicznymi. Chociaż fizycy twierdzą, że to nie człowiek, a zmiany na Słońcu wpływają na to zjawisko. Nie zatrzymujemy się. Jedziemy dalej w kierunku wsi, której nazwa kojarzy się raczej z czerwcowymi zabawami. Po dziewięciu kilometrach skręcamy w prawo, gdzie dmią w miechy, albo raczej kiedyś Delhi, oraz następnej, gdzie można spotkać Bison bonansus, a raczej kiedyś można było spotkać, prawdopodobnie. trzynaście kilometrów dalej, po skręcie, o którym już przed sekundką powiedzieliśmy, jesteśmy w naszej miejscowości docelowej. Dokąd dojechaliśmy? Jak zwykle odpowiedzi na Facebook małpa tomtom kreska promocje kropka p l. Czas wysłania do osiemnastej. Szykujcie się na wieczorną zagadkę. Miłego dnia.